Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Z kim i kiedy, gdzie i przeciwko komu. Nie można było nie odnieść wrażenia przed ostatnią kolejką sezonu zasadniczego, że więcej pytań dotyczyło zbliżających się meczów ćwierćfinału play-off, aniżeli środowego starcia Anwilu Włocławek z B M Stalą Ostrów Wielkopolski. Gdy na otwarcie meczu trójkę dla Anwilu trafił Kamil Łączyński, a kilka tysięcy kibicowskich rąk wyrzuciło w górę konfetti, koncentracja na aktualnym przeciwniku uległa maksymalnemu przestawieniu. Po trójce Łączki pięć punktów szybko zdobył jeszcze Luke Petrasek, ale w tej części meczu to jednak rywale nadawali ton grze. jedenaście punktów Nemanji Djurisicia oraz trafienie Jakuba Garbacza dały Stali prowadzenie po pierwszej kwarcie dwadzieścia osiem do siedemnastu. Pięć minut drugiej kwarty nie przyniosło zmiany oblicza spotkania. Obie drużyny grały dość chaotycznie i nieskutecznie, o czym świadczy tylko czternaście oczek zdobytych łącznie. Impas postanowił przerwać Malik Williams, który szybko zdobył pięć punktów z rzędu. Jedna akcja Amerykanina była naprawdę imponująca. Malik wyskoczył nad kosz przy rzucie Petraska i dynamicznie dobił piłkę z góry, będąc przy tym faulowanym. Po dwudziestu minutach Anwil miał do odrobienia już tylko sześć oczek, trzydzieści pięć czterdzieści jeden. Jednocześnie jednak przez długie minuty ten dystans sześciu oczek na korzyść gości utrzymywał się i włocławianie nijak nie mogli tego prowadzenia przełamać. Na trafienia Luka Petraska czy Kamila Łączyńskiego odpowiadali Ojars Silins czy Aigars Skele. A gdy dwie trójki z rzędu zaliczył Michał Michalak oraz Damian Kulik, Stal wygrywała po trzech kwartach sześćdziesiąt sześć do sześćdziesięciu.
Dziewięć punktów z rzędu Phila Greena na początku czwartej kwarty dało włocławianom mocny impuls już na samym początku. Ale trzeba przyznać, ostrowianie byli tego dnia naprawdę mocni. Kolejna trójka Kuliga, punkty Skelego czy znów Jurisicza sprawiły, że na trzy minuty przed końcem B M Stal wygrywała osiemdziesiąt dwa siedemdziesiąt cztery. Rottweilery mają jednak w swoim D N A gen walki do końca, co dobitnie pokazał zawsze oddający serducho Kamil Łączyński. Jego dwie trójki w krótkim odstępie czasu zmniejszyły straty do stanu osiemdziesiąt osiemdziesiąt dwa. Gdy po chwili za trzy trafił Luke Petrasek, nastąpiło przełamanie. Anwil objął prowadzenie osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt dwa. Kluczową akcję meczu rozegrał jednak Michał Michalak, który na trzy sekundy przed końcem dwukrotnie trafił z linii rzutów wolnych. Anwil B M Stal osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt osiem. Ale wielkie emocje dopiero się rozpoczynają. Już w najbliższy weekend czas na play-off. Prawdziwa gorączka emocji dopiero przed nami, a Anwil zacznie ją od dwóch wyjazdowych meczów z Kingiem Szczecin.